Szanowni Państwo, pracownicy wydziału zostali poproszeni o eksport publikacji z bazy PBN do systemu ORCID. W jaki sposób należy to zrobić? W pierwszej kolejności logujemy się na stronie Polskiej Bibliografii Naukowej pbn.nauka.gov.pl. Klikamy Zaloguj się i co ważne, zaloguj z ORCID na samym dole. Zaloguj z ORCID. Do poprawnego logowania potrzebujemy bądź adresu e-mail, bądź 16-cyfrowego numeru ORCID. Loguję się przy użyciu numeru ORCID i hasło. Jeśli nie pamiętamy hasła, w tym miejscu mamy możliwość jego zresetowania. Loguję się. Po udanym logowaniu wchodzimy na profil autora. Profil autora i w pierwszej kolejności klikamy sugestie dorobku do dodania. Wybieram publikację. Po prawej stronie klikam Dodaj. Dodaj do profilu. I w tym momencie ponownie należy kliknąć profil autora i zarządzanie profilem autora. Publikacja, którą przed chwilą dodałam, znajduje się na trzeciej pozycji. Po prawej stronie widzimy trzy kropeczki. Klikamy Wyślij do ORCID. Trwa przetwarzanie danych. W tym momencie publikacja widoczna jest w systemie ORCID. Po lewej stronie możemy zauważyć powiązanie publikacji z systemem ORCID. Te wszystkie czynności należy wykonać oddzielnie dla każdej publikacji. Dziękuję za uwagę.